Witamy w cotygodniowym magazynie F L S Weekend. Dzisiaj w nieco okrojonym składzie jest z nami ekspert futbolowy Ligi Szóstek, Wojtek.
Witam.
Cześć Wojtek. Tydzień temu nowa fryzura, dzisiaj nowa wiosenna koszula. Widzę, że ta pora roku zagościła już u Ciebie na dobre.
No tak, żółty kolor, taki słoneczny, słoneczny, no, no skoro tak mówisz, to mam nadzieję, że bez błędów dzisiaj się obędzie.
Kolor nadziei. Za nami jedna czwarta sezonu. Kogo mógłbyś po tych trzech tygodniach zmagań w futbolowej Lidze Szóstek już wyróżnić?
Analizowaliśmy sobie sytuację tak w poszczególnych ligach. Często pojawiały się w lidze dyskusje między uczestnikami w zeszłym sezonie, która liga jest mocniejsza, Liga A czy Liga B. Kilka drużyn już ma rozegranych trzy spotkania, także pewne porównania można się pokusić. Na pewno w Lidze A wrażenie robi T B Edukacja i to uważam, że na przestrzeni wszystkich lig to w tym momencie jest drużyna najlepiej grająca. Tyle samo punktów ma Zorze Rafa i tutaj kładłbym ją na mniej więcej tym samym poziomie co drużyny, może trochę, trochę nieznacznie wyższym niż co drużyny na przykład z Ligi C jeden, które mają też tam komplet punktów, czyli Copacabana, bo się prezentuje bardzo dobrze. Dzida w przód też gra bardzo fajną piłkę. No i nie można zapominać o D T W, które ma dwa mecze, oba wygrało. I ten ostatni mecz, który w tym tygodniu rozegrali, no to rzeczywiście pokazuje, że to jest klasowa drużyna i na tej w najwyższej klasie rozgrywkowej spokojnie by sobie poradziła. Natomiast jeśli chodzi o Ligę C dwa, no to tam jest trochę sytuacja inna, bo tam część drużyn rozegrała jeden mecz. Rafis miał na razie powiedzmy słabszego przeciwnika i yy, nie ma lipy. Też widać, że to są drużyny, które w niedługim czasie mogą się znaleźć w Lidze A. No i wtedy rywalizacja będzie bardzo ciekawa, bo jak się te wszystkie mocne drużyny zbiorą w jednym sezonie, to, to będzie, będzie bardzo ciekawie.
Czy Twoim zdaniem na tym etapie rozgrywek już możemy powiedzieć, że mistrz Ligi A, e, walka o mistrza rozegra się pomiędzy drużyną T B Edukacji, Zoo Żyrafą i może do tego dołączy jeszcze Klepa?
Myślę, że z tej walki już jedna drużyna odpadła. To Latin Kings, którzy mają już dwa mecze przegrane.
No po trzech, po trzech kolejkach dwa mecze przegrane w przypadku Latin Kings, no to już chyba eliminuje ich z skutecznej walki, tak?
Tak, no to jest... Tak, dokładnie, bo
Przeciwnicy musieliby zacząć przegrywać, a, a oni wygrać wszystkie mecze do końca.
zgadza się, tym bardziej, że jeszcze mają mecze z, i z Klepą, i z T B Edukacją, musieliby oba te mecze wygrać.
I z, z, z Rocket Fuel.
Dokładnie, więc y, tu Latynosi, jeśli mogą o, o czymś myśleć, to może o podium, aczkolwiek to też już będzie, będzie ciężka sprawa. Natomiast y, Na pewno na ten moment edukacja Klepa mm, gra raczej poniżej oczekiwań, ale gromadzi punkty. Zorze Rafa w tym momencie jest jakby na drugim miejscu moim zdaniem.
A twoje zaskoczenie in minus w tym sezonie?
Jeśli chodzi o ten sezon, to na pewno już wspomniani Latynosi, no i w lidze B, w lidze C jeden Krokodyle. Do tej pory mają...
Spodziewaliśmy się dużo więcej po tej drużynie.
Tak, no w tym momencie mają trzy, trzy porażki, więc patrząc tak globalnie, no to yy, na plus na pewno Edukacja, Żyrafa, Copacabana, yy, Dzida w przód.
Te zespoły też Copacabana i Dzida w przód też możemy je pochwalić za dużą ilość strzelanych bramek, prawda?
No tak, no, ofensywnie grają i, i widać, że to jest y, taka piłka radosna. Natomiast zaskoczenia na minus, no to na przestrzeni tych wszystkich lig Latin Kings i, i Krokodyle. Myślę, że to jest y, takie zaskoczenie na minus. Jeszcze jeśli chodzi o C jeden, zwróciłbym uwagę na Fronton. Y, to może być zaskoczenie, co teraz powiem, ale bo biorąc pod uwagę pierwsze dwa tygodnie, natomiast trzeba na tą, na tą drużynę zwrócić baczną uwagę w kolejnych.
Ale chyba tylko w przypadku, w takim przypadku, kiedy będą przychodzić y, większą ilością zawodników.
No to znaczy to sobie dokładnie omówimy jeszcze przy lidze C jeden, natomiast zwracam uwagę, że to może być też yy, tak, dokładnie.
Taką jak Czarny Koń?
Po dwóch tygodniach słabo, natomiast teraz trochę zmieniam zdanie i myślę, że to będzie drużyna, która w tej hierarchii niedługo może się znaleźć bardzo wysoko.
Dziękuję za tą analizę. Ym, Jeszcze powiedzmy, pojawiła się rubryka Okiem Kibica.
Tak, zapowiadaliśmy pojawienie się tej rubryki. W piątek został opublikowany pierwszy artykuł z tej serii. Autorem jest Grzegorz Grzesiak, dobrze, tak, doskonale znany uczestnikom, którzy od początku są w F L S-ie
Teraz już możemy to powiedzieć. Niestety Grzegorz w tym sezonie nie gra w piłkę z powodu kontuzji.
z powodu kontuzji. Mamy nadzieję, że szybko wróci na boisko i mamy nadzieję, że powrót nie przełoży się na brak jego artykułów.
Tak.
Natomiast no, zachęcamy do przeczytania tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Temat ciekawy o mm, zawodowcach, ligowcach, także w ligach amatorskich.
Zapraszamy, zapraszamy do lektury.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo. To wszystko w tej części. Zapraszamy do oglądania nas w części poświęconej Lidze A.